Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Słuchajcie, dzisiaj akwarium morskie. Moje akwarium morskie, które obecnie właśnie mija mu trzy lata. trzy lata akwarium morskiego mojego, który teraz widzicie na obrazku. Pozdrawiam z tego miejsca wszystkie osoby, które mówiły mi, że to się nie uda, że nie na tej skale. Przypominam, skała Aqua Forest Rock. Nie na tym zbiorniku, nie na tym małym odpieniaczu, źle, wszystko źle i tak dalej, i tak dalej. Więc teraz zobaczcie, jak wygląda ten zbiornik. Ryb dużo, korali dużo, problemów praktycznie żadnych. Bardziej problemy są związane z moimi jakimiś tam błędami, które gdzieś tam pewnie, jak śledzicie moją playlistę na YouTubie Akwarium Morskie od A do Z, to wiecie, że tam problemy z grzałką, problemy z K H i tak dalej, i tak dalej. Światełko oczywiście Sunrise sto trzydziestowatowa, do tego piękne kolorki robi nam Reef Flare Bar z firmy Reef Factory. Z tyłu mamy też L E D Slima Actinic, która mi troszeczkę jakby robi taki ładny niebieski kolorek na tylnej ścianie. Szczególnie to fajnie widać wieczorem, kiedy dwie główne lampy gasną i tylko się z tyłu na plecach pali ta e, aktynika. E, akwarium bezobsługowe, bezproblemowe. E, pytaliście też o suplementację, co ja tutaj dodaję do tego zbiornika. Przyszykuję wam taki, taki film, pokażę wam wszystko od A do Z, co ja mam, co ja stosuję, tylko od razu wam powiem, że możecie być zawiedzeni, jeżeli chodzi o ten film, który przyszykuję, bo tam ja dodaję dużo, ale dodaję nieregularnie. Nie powiem wam gotowej recepty, że tego tyle, tego tyle, wtedy i wtedy, o takiej i takiej godzinie, bo tak to u mnie niestety nie wygląda. Siatka niedługo będzie nad akwarium założona fajniejsza. Zamówiłem fajną siatkę z AliExpress. Też nagram wam o tym film, pokażę wam, jak taka siatka wygląda, za ile, gdzie kupić i tak dalej, żebyście wszystko, wszystko wiedzieli. Zbiornik, zdaję sobie sprawę, że jest przerybiony. Zaraz wam moją obsadę pokażę, jak wrzucę im troszeczkę kostek. Karmię je, słuchajcie, suchym pokarmem. Jest karmik automatyczny, który dwa razy dziennie karmi suchym pokarmem. Dodaję co drugi dzień też mrożone kostki. Przeważnie mam wszystkie mrożonki z firmy Ocean Nutrition. Podaję albo Artemię, albo lasonogi, więc, więc ryby się tym naprawdę, naprawdę zajadają. Zbiornik przerybiony, zdaję sobie sprawę. Jak widzicie, główną aktorką tutaj jest skrzydlica, która akurat teraz tymi mrożonkami, które wpadają, lasonogi nie będzie zainteresowana, bo ona żywi się troszeczkę czymś innym. Ja ją karmię troszeczkę czymś innym. Oczywiście już jest tak nauczona, że potrafi nawet zjeść z ręki, ale wracając do obsady, trzy pokolce, To jest dużo na ten zbiornik, zdaję sobie sprawę. Mamy Salariasa, mamy Midasa, które się rybki super dogadują. Mamy dwa garbiki, mamy centropygę bispinozę. Mamy, słuchajcie, mandaryna tutaj też, mamy oksydona, mamy, mamy dwa antiasy, oczywiście skrzydlice, mamy troszeczkę też jakichś tam krabów, ślimaków całe mnóstwo, krewetki są także. Także tak to mniej więcej, mniej więcej wygląda. Dużo ryb, więcej już nic nie dokładam. Jest heksatenia, która usilnie tłucze mi doktorka, do którego podejście robiłem już pięć razy i za każdym razem niestety doktorka mi ubijała heksatenia, więc no doktorka tutaj nie ma, chociaż bardzo, bardzo bym chciał. Zbiornik wygląda tak, staram się jak tylko mogę najlepiej, mam nadzieję, że to co widzicie wam, wam się podoba. Mówię, trzy lata zbiornika to jest już spoko, nie? Spoko, tym bardziej, że zbiornik, no przynajmniej teraz jest no, bardzo, bardzo bezobsługowy. Karmić, robić podmianę wody, leję automatycznie balinga pełnego z Aquaforestu i, i tak to wygląda. Skrzydlice karmię, słuchajcie, stynkami. Skrzydlica dostaje stynki, dostaje takie malutkie też mrożone rybki. To jej w sumie bardzo smakuje, tylko że te mrożone rybki podając do tego akwarium są w większości zjadane także przez pozostałe ryby, szczególnie przez pokolce. Pokolce bardzo te małe rybki uwielbiają, wciągają je jak spaghetti, więc skrzydlica jest troszeczkę wolniejszą rybą od, od pozostałych, od pozostałych ryb, więc ona sobie tak radzi. No stara się, widzicie, że łapie te, te rybki, ale najbardziej taką stynkę jej zapakować po prostu prosto do buzi. Ona wciąga jak bagietę taką stynkę. Wiadomo, że nie od razu, tylko ona po troszkę, po troszkę ją wciąga, po troszkę, po troszkę ją e, trawi. No i przez jakiś czas śmiesznie ta ryba e, wygląda z taką wystającą z pyska e, stynką, ale taka stynka wystarcza jej naprawdę na spokojnie dwa trzy dni, nie muszę jej karmić. I przez to, że ta moja skrzydlica jest tak nauczona, że je, lubi dużo zjeść, to nie interesuje się w ogóle żadnymi rybami. To nawet bardziej czasami mniejsze ryby ją przeganiają, e, walczą z nią gdzieś tam o pokarm. Skrzydlica jest naprawdę bezproblemowa, to jest skrzydlica zebra, jest jeszcze skrzydlica oczywiście większe, jest także skrzydlica dużo, dużo mniejsza, która też fajnie pasuje do takich niewielkich raf. Mówię, moja skrzydlica nie robi mi tutaj żadnego problemu. Jeżeli ją karmię odpowiednio, jest cały czas najedzona, totalnie w ogóle się nie interesuje innymi rybami, czy jakimiś krewetkami i tak dalej. Nie? To w, wszystko żyje tak jak żyło, tak jak wpuściłem, wszystko ma się, Ma się dobrze. Więc tak, słuchajcie, wygląda mój zbiornik po trzech latach. Chciałoby się większy, na pewno chciałoby się większy zbiornik, bo tutaj się już robi mocno ciasno, nie? Mocno ciasno. Parzą się, parzą się korale, przydałoby się więcej miejsca. To jest, słuchajcie, jeszcze jedna moja gwiazda w tym zbiorniku, nazywa się Karl. Ja Wam pokażę Karla kiedyś bardziej z bliska, pokażę Wam, jak go karmię, pokażę Wam, jak Karl wychodzi z akwarium u góry przez, przez taflę wody się przebija, żeby sobie rybkę, rybkę złapać. Nagram Wam o nim ostat-, jakiś osobny odcinek, nie? Także to by było na tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Dajcie w komentarzach znać, co sądzicie o mojej rafie i trzymajcie się. Cześć, cześć.